Jedziemy na terminal autobusowy. Musimy się dostać do Salento. To jest miasto takie oddalone, nie wiem, jakieś 6 godzin drogi od Bogoty. W aplikacji, która sprzedaje bilety, nie ma biletów, a my do jutra mamy nocleg i nie wiemy, co dalej. W związku z tym dowiedziałem się, że trzeba jechać na terminal autobusowy i po prostu tam kupić bilety. Pokażę wam terminal autobusowy, a jedziemy teraz tą dzielnicą Santa Fe, która jest taką dosyć mocną rzeźnią. Słynie z narkotyków i z prostytucji. Trochę możecie sobie tutaj popatrzeć. Tutaj pani dostaje pieniądze, a tutaj pewnie będą stały jakieś prostytutki. Tutaj na przykład stoi.
Pani normalna. To była normalna pani.
To była normalna pani?
Tak. Tak oceniam. Czasem ciężko ocenić, w którą kategorię wpada.
A tu zobaczcie, jakie bloki. W Kolumbii trochę wszyscy jeżdżą jak szaleni. Nie tak jak w Azji, ale powiedzmy jest tej fantazji kierowcy troszkę więcej. Mają takie bloki oddzielające, żeby jeden na drugi pas nie wjechał.
O en su defecto para Armenia, porque no estoy segura que desde aquí viajen a Salento.
Aha.
Sinceramente, no lo sé, nunca lo he hecho.
Sí, sí, lo sé.
Entonces, para que estés ahí pendiente.
Sí, perfecto. Muchas gracias, eh?
No, tranquilo.
Dobra, z taksówki już wysiadłem. Tu jest ten dworzec autobusowy La Terminal Bogota i w dwójce tutaj są podobno bilety. A tutaj 6 osób ustala, jak przywiesić. A tu jest wejście na dworzec, entrada, wejście, salida, wyjście, exit. Hola. Wyjeżdżam co 30 minut, pierwszy pojazd odjeżdża o 6:30, 7:30, 10:30, a podróż trwa 7 godzin, czyli 10. 11:30 esa no?
Sí.
Si?
Cada media hora.
No widzicie.
Media hora, media hora, media hora.
Czyli o 11:30 i wtedy musimy policzyć sobie. Tu jest na przykład taka linia Velotax. Podróż trwa 7 godzin autobusem i kosztuje 50 tysięcy peso, czyli około 50 zł. Nie można jechać do Salento, tylko musimy jechać do Armenii, co jest miastem przy tym, i potem jeszcze 1,5-2 godziny autobusem do Salento, czyli jutro mamy taki dzień pełen podróży. Zastanawiamy się jeszcze, czy samolotu nie wziąć do tego. Maciek sprawdza loty.
Na 14 musisz patrzeć.
Gdzieś też nie ma. To jeszcze Pereira zostaje. Ale dzisiaj jest środa, a nie wtorek?
Nie, środa.
No to masz Pereirę jeszcze tylko.
To Pereiry są za 200 zł, to ja widziałem. Od osoby. Tylko pytanie, jak dojechać z Pereiry do Salento, tak?
To jest to samo.
My bierzemy ten autobus, preferencjal i jedziemy o 10:30.
Czy możesz bilet już wziąć docelowy ten drugi też od razu?
Senior... Nie mogę.
Skąd wiesz?
Nie, pytałem się o to. Tak, nie można. Señorita, dos billetes a Armenia.
Para mañana.
Para mañana. Por favor. Kupiliśmy te bilety na 10:30, dlatego że nie wiemy, jak dojechać z tej Armenii do Salento. I powiem szczerze, że słabo jest się znaleźć w miejscu gdzieś tam późnym, późnym wieczorem, gdzie nie wiadomo, jak jechać, więc jak gdyby taka decyzja. W sumie dworzec wygląda spoko, całe doświadczenie jest naprawdę pozytywne, jeżeli chodzi o Bogotę, można jeździć autobusami bez problemu. Żadnego, zobaczcie, nie ma tutaj żadnego tak zwanego menelstwa. Wszystko wygląda ładnie, mnóstwo autobusów. Tam jest terminal w tamtą stronę, więc jutro stąd startujemy i lecimy do Armenii. Potem zobaczymy, jak tam dalej dojedziemy. Chciałem wam pokazać, jak wygląda takie doświadczenie kupowania biletu właśnie w takim kraju jak Kolumbia. Ja jeszcze tego nigdy nie robiłem, pierwszy raz to robiłem, więc widzieliście, jak to wygląda. I słuchajcie, tyle, a ja teraz kończę i pokażę wam ten autobus, jak będziemy nim jechali jutro. Cześć. Witam, witam serdecznie. Jedziemy przez kolumbijski Ursynów, się śmiejemy, albo blokowisko. Tutaj życie jest nieco bardziej zorganizowane, wydaje się. Wszystko wygląda ładnie. Z drugiej strony zobaczcie, jakie osiedla. Osiedla ładne. Nie wszystko w Kolumbii jest obrośnięte brudem i bezdomnymi. Takie miałem wrażenie, jak przylecieliśmy, ale to tylko w centrum. W centrum jest oczywiście taki obszar, gdzie ta ludność bogatsza się wyprowadza, a zostają tam bezdomni, zostaje tam takie, powiedzmy, no ogólnie spada jakość centrum. Tak samo jest na przykład w Brazylii, w São Paulo, gdzie w całym centrum przy katedrze macie namioty bezdomnych i kolejki bezdomnych po zupę i po posiłki. Jadę do terminalu autobusowego. Kupiłem bilet na podróż do Armenii, żeby się potem dostać do Salento. Pokażę wam, jak taka podróż w Kolumbii wygląda, żebyście mogli zobaczyć, potem sobie sami podróżować ewentualnie. Wcześniej widzieliście w tym samym odcinku, jak kupuję bilet, a teraz zobaczcie, jak wygląda autobus i jak znaleźć to wszystko.
Nie wiedzie to.
Modulo 1, Terminal 2.
Sí.
Sí. Muchas gracias.
Hasta luego, feliz viaje.
Dobra. Dobra, wysiedliśmy. Tutaj jest taka sytuacja, że taksówki zatrzymują się trochę z boku całego dworca autobusowego, bo tam macie dworzec autobusowy, a tutaj podjechała taksówka i widzicie, że tutaj troszeczkę trzeba dojść. Na bilecie jest napisane, jaki terminal. Terminal to modulo. My mamy modulo 1.
Polonia, Polonia.
Modulo 1 jest tam. O, a tutaj dochodzimy. Tutaj jest terminal 2. Tutaj możecie kupić bilety. Wam wczoraj pokazałem. Tutaj jest jakiś festyn na modulo 1 jest tam. To jest nasze wejście. Czyli widzicie, że w sumie prosto modulo 3, modulo 2, modulo 1. Dosyć prosto zorganizowany. Tu jest wejście do tego terminalu pierwszego. Tutaj coś cały czas rozbudowywują, poprawiają. Jesteśmy w terminalu, dalej macie na bilecie coś takiego jak Puerta 110, Puerta 110, czyli pewnie peron 110. Zapytajmy się. Señorita, Puerta 110.
110.
110.
Velotax.
Sí.
Ingresa por ahí, caminas un poquito y enseguida está Velotax. Dice así Velotax, pero por allá.
Recta. Muchas gracias. Widzicie tak, idziesz? A, dobra, to ja też pójdę. Zobaczcie, idziemy jeszcze do toalety, ale w tamtą stronę mamy autobus. Wszystko fajnie, ładnie, pięknie. Za toaletę płaci się 1500 zł 50 na lotnisku, a zobaczcie, papier toaletowy taki zwinięty się dostaje. To taki lokalny, przyjemny, śmieszny akcent. Kupujemy kawę w takim sklepie. Tak to wygląda. Tutaj pani wydaje, tutaj pani daje kawę.
A.
Muchas gracias. Muchas gracias, señorita. Kaweczka, proszę, wody są. Muchas gracias. A to espresso takie, kurczę, dają zawsze, że nie espresso tutaj w Kolumbii. Zobaczcie, takie espresso, nie espresso. Takie espresso małe, małe, ciepły szatan. O, stalowego.
Tak.
Ach, gorące. Dobra, idziemy tam. Tam jest nasz peron. Powlogować. Idziemy dalej, zobaczcie, jak to wygląda. O, jest bankomat tutaj. Tu jest w porządku kurczaki.
Zrobię tak, że jestem gwiazda idzie przed telewizją.
110. Tak, gwiazda w telewizji. Na terminalu w Bogocie.
Tutaj łebki.
Tutaj są łebki, tak. Nie wiem, czy nie wypłacić jeszcze pieniędzy.
Muszę owinąć.
Ach, już nie zrobię tego. Dobra, możesz nagrywać, zobacz. Tu możesz tak. Tu sobie patrzysz, o.
Mamy gotówkę, olej to. Olej to, mamy gotówkę.
Krem do opalania.
160 tu jest. Miało być ile?
Zobaczcie, trochę za daleko. Tutaj jest to wejście, takie są bramy. One są dosyć nieintuicyjne. I tutaj macie różnych przewoźników, tu są te perony. A tu jest ten, z którego my mamy bilety kupione. Velotax się nazywa. Hola, buenos días. Nosotros viajamos al Armenia.
¿A qué horas? ¿Tienes ticket?
Sí, uno minuto. 12 minut. Tutaj jest ta poczekalnia VIP. Tutaj są autobusy. Wchodzi się do przewoźnika, pan już nas sprawdził, powiedział: ej, wszystko dobrze, wszystko gra. Idziemy jeszcze tutaj się przejść, ale tak to tutaj właśnie wygląda, w zależności od tego musicie wiedzieć linię, z którą jedziecie, którą wykupiliście. Możecie się zastanawiać, jak wygląda sprawa z komunikacją, czy jest to kwestia znajomości języka, czy nie, czy ludzie mówią po angielsku, czy nie mówią po angielsku, jak to tutaj wygląda. Więc muszę powiedzieć, że nie mówią po angielsku raczej i raczej jest to tak zorganizowane, że musicie ten hiszpański przynajmniej na poziomie takim podstawowym opanować. Podstawowym, co mam na myśli jako poziom podstawowy? Ja chcę wodę, ja jadę tam, ja coś tam, chcę zapłacić, takie rzeczy. Jak ja się uczyłem tego hiszpańskiego, bo nie umiałem hiszpańskiego w ogóle przed przyjazdem, a teraz trochę mówię. Mówi się un poquito, trochę. Używałem aplikacji Duolingo i miałem też lekcje prywatne, takie, które mi dodatkowo dawały motywację i przechodziły przez te główne rzeczy. Jeżeli jesteście na przykład na rynku lokalnym, chcecie coś kupić, raczej nie ma szans, żeby ktoś mówił po angielsku. Raczej na pytanie ¿hablas inglés? Odpowiedź jest no. Także musicie ten hiszpański przynajmniej w poziomie podstawowym opanować. Jeżeli podróżujecie po mieście, to Uber jest dobrą opcją, bo wtedy nie musicie nic tłumaczyć, to jest wszędzie tak. Ten Uber oferuje możliwość zaznaczenia, gdzie jedziecie, no i wtedy po prostu nie musicie nawet ani słowa zamieniać z kierowcą. A ja tutaj czekam na przystanku, to jest chyba nasz autobus. Yo soy Tomás. Yo soy Polonia, Polaco.
Hola. ¿Tú vives en Bogota? No, no en Bogota.
En Saravena.
Ah. Ah. ¿Cuánto tiempo?
Esto, 8 años.
8 años. Sí. Mucho gusto, mucho gusto. Taki jakiś tam łamany ten hiszpański jest, ale można sobie zawsze zamienić dwa słowa, to zawsze też zdejmuje ciśnienie z rozmowy, bo można sobie po prostu parę słów zamienić, uśmiechnąć się, ogólnie jest pozytywniej. Wsiadamy do autobusu. Miejsca, które mamy, 2B, 2A. Tu widzicie, są takie drzwi działowe. Może słabo to wszystko widać, ale jakość jest, wydaje się, dobra. Tak wygląda autobus. Tak wyglądają miejsca.
Drzwi kuloodporne.
Dobra, w autobusie już jestem. Tutaj widzicie, niektórzy się pakują. Ja mam plecak tutaj między nogami i zaraz jedziemy. Powinniśmy już jechać, no ale model latynoski, trzeba troszeczkę zaczekać. A podróż potrwa 7 godzin. Zatrzymaliśmy się na takim przystanku. Można sobie coś kupić do jedzenia. I bardzo wolno jedziemy. Bardzo wolno ogólnie, bo duże korki są. Bardzo wolno jedzie autobus. A tak jeszcze raz wygląda autobus. Jedziemy już 2,5 godziny, 2 godziny. 2 godziny już jedziemy, jeszcze nie wyjechaliśmy z miasta. Autobus co chwilę się zatrzymuje. Tutaj kolejne jakieś wyjaśnienia, paczki i tak dalej. Wyjechaliśmy już z miasta. Zaczynają się tereny górskie. Ta podróż jest bardzo skomplikowana, dlatego że są góry i doliny. I jedzie się takimi szlakami troszeczkę właśnie z góry na dół, ale podobno jest warta zrobienia, bo można zobaczyć, jak się też region zmienia, bo zjeżdżamy do wyższej wysokości. Zobaczcie, że tutaj są już takie tereny wiejskie. Przejeżdżamy przez jakiś taki punkt bezpieczeństwa tutaj. Czy to jest opłata po prostu za autostradę? Też może być. Nie ma nikogo, nie było. Widać, że to dopiero budują. Natomiast były, ze względu na te jednostki partyzanckie, były takie w Kolumbii punkty i dalej chyba są, na których stoi policja i pokazuje, że tam dalej teren można jechać, bo jest oczyszczony i nie ma grup gorillas. Były kiedyś i nie można było jeździć jeszcze nie tak dawno temu, 20-30 lat temu nie można było jeździć normalnie przez Kolumbię samochodem, bo można było zostać napadniętym, porwanym, zabitym.
No teraz to już się mocno, mocno zmieniło. Droga jest, słuchajcie, taka rozkopana, że jest, zobaczcie, ile robót drogowych. Jedziemy z 30 na godzinę. A my jedziemy już z... Ile jedziemy? Powiem wam. 3 godziny i przejechaliśmy 80 km. Jest masakra. Wszędzie roboty drogowe. Się zastanawiamy, czy w ogóle zdążymy. Tam. Był moment, w którym stanęliśmy i 10 minut ponad 15 czekaliśmy. Nic się nie działo. Zatrzymaliśmy się, wszedł facet z listą, przeszedł, posprawdzał wszystko, kontroluje kierowcę, czy na czarno nikogo nie wozi. Czy wszyscy są, też jest z tej firmy. Ponad 4 godziny, a my przejechaliśmy 30% trasy. Stąd wyjechaliśmy, jesteśmy tutaj, a jedziemy tu. Wszyscy oglądają jeden film po hiszpańsku, więc czy się chce, czy nie chce. Jedziemy takim zboczem góry. Pastwiska tutaj dla bydła. Widzicie, tutaj panowie sobie siedzą w knajpce na rogu. Życie powoli się toczy. Małe miasteczko kolumbijskie i Bałkę. Zostawiam was z tym, co jest za oknem. Wyszliśmy tutaj na przystanku się ten hablamos.
Vamos a descansar 20 a 30 minutos en Ibagué, en el restaurante.
Gracias. Zobaczcie, policja tutaj i psy są normalnie te takie, które szukają, przeszukują. Tam wszedł do luku pies i zaczął szukać. A my mamy 20-30 minut na restaurację. To idziemy coś zjeść do restauracji, która podobno jest tutaj gdzieś.
A tutaj macie takie, no mówię, małej wielkości miasto w Kolumbii i jak wygląda dworzec autobusowy. Wygląda całkiem spoko. Są bankomaty, są tutaj jakieś, można zjeść to tamto, siamto, wamto. Nawet tutaj jakieś inne restauracyjki są, więc idziemy znaleźć sobie coś do jedzenia. Ja sobie kupiłem pączki z Dunkin' Donuts i tutaj jest jakiś taki bufecik. Zaraz zobaczymy. Danie dnia, tak? Jemy danie dnia za 24 zł. To wygląda jak krupnik. Jak smakuje? Zajebiste. Taki niesmaczny krupnik. Oprócz zupy danie dnia to makaron w sosie. O, ja tutaj mam swoje. Makaron w sosie, łódko z kurczaka, troszeczkę suróweczki i prażony banan. Banan albo platan. Jedzenie zjedzone i lecimy. W ich przystankach, słuchajcie, to w Azji miałem, ale tutaj widzę, że jest podobnie. Kierowca mówi, no robimy sobie przerwę. Ja mówię, ile ta przerwa? No mówi, zróbmy sobie tak z 20-30 minut. I to jest takie dziwne, nie? Bo wy myślicie, dobra, u nas zawsze jest tak, zbiórka o 15 po czwartej. I jak gdyby, jak ktoś jest 16, to już jest słabo. To jest taki model europejski. Tutaj czas troszeczkę inaczej płynie. No, mówi tak 20-30 minut, spokojnie, to jest taka przerwa na jedzenie, czyli przerwa trwa tyle, ile wejść, zjeść i wyjść. I tak to właśnie tutaj wygląda. Także jeżeli by wam się taki przystanek trafił, to nie przejmujcie się, że to jest pod kreskę. Można tutaj 25-30 minut sobie zrobić i autobus bez was nie powinien pojechać. No, prawdziwa restauracja była tutaj, za mną. I tutaj pokazał nam kierowca. A my źle poszliśmy trochę w złą stronę i zjedliśmy w innej restauracji, a tutaj wszyscy jedzą. No ale nic, no taki tutaj jest system, że się nie zorientowaliśmy. On pokazał tam, my pobiegliśmy, a tutaj trzeba było to okrążyć. Natomiast ciekawe jest to, że zmieniamy autokar. Z jednego autokaru przesiadamy się do drugiego. Więc to też może wam się zdarzyć, to się nie przestraszcie.
Inny segment klienta.
O. Jesteśmy już w nowym autobusie. Nie wiemy, na którą przyjedziemy tam, nie wiemy, jak się dostaniemy do Salento jeszcze z tamtej, z Armenii. Miasto się nazywa w ogóle Armenia, tak jak kraj. Ale jedziemy. Co ciekawe było, chyba w cenie biletu był posiłek. My to ominęliśmy, dobra, nieważne. To jest raz. Numer dwa, słuchajcie, autobus jest tak skonstruowany, że im droższe miejsca, tym bardziej z przodu jesteście. Tutaj jest przód, zaraz, my jesteśmy tutaj. A tam z tyłu jest tył, ale słuchajcie, jest bardziej zimno.
Jeszcze tutaj się zatrzymaliśmy, jeszcze nie odjechaliśmy. Przejechaliśmy 5 metrów i się zatrzymaliśmy. Jak pan mówił, że zrobimy sobie przystanek 20-30 minut, to to było 45 minut temu. A teraz jest taka sytuacja, że ma miejsce tak zwany śmiech przez łzy, bo śmiech, bo fajnie, okej, super, bawimy się, zjedliśmy, jesteśmy w nowym kraju, widzimy nowe rzeczy, a przez łzy, bo musimy dzisiaj dojechać do tego Salento, a nie wiemy, jak to zrobimy, do której tam autobusy odjeżdżają i czy w ogóle na właściwy terminal przyjedziemy. To już godzinę temu kierowca powiedział, że zrobimy sobie 20-30 minut przerwy. Godziny 10 od 20-30 minutowej przerwy ruszamy. Słuchajcie, ja mówię, jedziemy, a Maciek mówi, a skąd wiesz, że jedziemy? Przecież zaraz się zatrzyma znowu. To jest tak, że Maciek wykrakał, bo stanęliśmy znowu. Podjechaliśmy z 15 metrów i znowu się otworzyły drzwi, teraz stoimy tutaj. Ja postanowiłem się odstresować i zjeść sobie pączka z Dunkin' Donuts. Dobra, znowu ruszamy. Godzinę 15 od 20-30 minutowego przystanku. No teraz stanęliśmy, a może to jest już tylko ostatni jakiś tam cześć, cześć i w drogę. Pan wszedł, policzył wszystkich, spojrzał, znowu coś tutaj zapisuje. Oj, oj, oj. W tamtym autobusie leciał cały czas film w kółko Braterstwo Śniegu. A w tym jakiś z Sandrą Bullock komedia jakaś po hiszpańsku, ale bez napisów i mniejszy ekran. Przez miejscowość są takie spotkania, że z domu wychodzą, se grilla odpalają i w środku miasta se grillują. A tutaj kolejne graffiti. Dowiedziałem się, że wypadek jest na drodze i jeszcze 2-3 godziny będziemy czekali. I dowiedziałem się też, że nie ma autobusów do Salento już o tej porze. Stoję przed autobusem. Wypadek był, słuchajcie, i jeszcze 2-3 godziny co najmniej i kierowca mówi: ej, nie ma możliwości, żeby teraz w ogóle mieć jakikolwiek autobus do Salento o tej godzinie z Armenii, więc nie wiem, jak się dostaniemy, bo nocleg mamy w Salento, więc takie przygody. Pojawiła się tak zwana poczciwość, bo pan tutaj mówi, że ma znajomego Ubera i zagada z nim, żeby nas zawiózł do tego Salento. Używamy translatorów, bo hiszpański jest zbyt zaawansowany.
Pan dzwoni i pyta się kolegi, jak tam, czy nas weźmie, czy nas zabierze. No słuchajcie, 20... Słuchajcie, 23:30, 22, 23 godzina. Ja zasnąłem trochę. 23 podróż. Nie 7 godzin jak miała być, tylko 20, 12,5 godziny. I jeszcze jesteśmy w Armenii, czyli jeszcze musimy dojechać do Salento, ale weźmiemy Ubera stąd i dojedziemy Uberem. I tak wygląda dworzec w Armenii. Dobra, mamy taksówkę. Tutaj stoi.
What?
Good, how are you?
Where is the driver?
Mamy taksówkę.
The driver.
<laughs> Jest trochę napięta sytuacja tutaj na dworcu, ale mamy chyba taksówkę.
No,
Mamy samochód, a nie wiemy, kto prowadzi.
gdzie?
Dobra, dotarliśmy, 12 w nocy. Casa Barbosa tutaj. Zaraz zadzwonię do pani, zaraz zadzwonię do pani. Czyli podróż w sumie ile nam zajęła? Od 10 wystartowaliśmy do 12 14 godzin. Jakieś słowo komentarza, podsumowania?
Myślę, że wszystko dobrze.
Muchas gracias. Nasz kierowca odjeżdża. Trochę było zamieszania, bo odwołał jazdę, nie odwołał, potem nas gdzieś wywiózł. Taki troszeczkę nerwowo się zrobiło. Podchodzili do nas różni menele, powiedzmy, takie osoby o podejrzanej genealogii. Nie wiedzieliśmy też, jak to tam zrobić do końca, no ale w końcu się dogadaliśmy, mówimy, dobra, to damy ci gotówkę i już nie będziemy zamawiali przez Ubera, tylko jedź po prostu przez tego Ubera. I tak to zrobiliśmy. Jesteśmy w Salento, słuchajcie. Tak wyglądała podróż autobusem przez Kolumbię. Pierwsza moja podróż, którą zrealizowałem. No nic, my idziemy do hotelu, jutro rano wstajemy i spróbujemy w jakiś sposób zorganizować sobie tutaj wycieczkę na najwyższe, żeby zobaczyć najwyższe palmy na świecie. Mam nadzieję, że wam to pomogło zobaczyć, jak podróżować po takich krajach. Chciałem taki odcinek zrobić, żebyście zobaczyli z pierwszej ręki, jakie problemy mogą nastąpić i jak sobie z nimi radzić. Jeżeli macie jakieś pytania do tego, piszcie w komentarzu. Nagram wam jeszcze, bo przyjechaliśmy tutaj. Jest hotel, on tak wygląda. Tu są wycieczki, to wam jutro opowiem, bo jest mega duża różnica pomiędzy wykupieniem wycieczki z portalu takiego jak Get Your Guide czy TripAdvisor, a tutaj bezpośrednio. Tu jest recepcja, a tu jest taka mała kuchnia, a tu jest, słuchajcie, mój pokój.
Taki. I o proszę, plecak stoi już. Jest pokój, jest telewizor, jest wiatrak, jest minibar, jest łóżko i jest łazienka. Łazienka taka o przyjemna. Jest jeszcze lodóweczka mała. Są tutaj ręczniki. I jest, słuchajcie, prysznic. Także wszystko, co niezbędne jest. Podróż już się kończy. 13, nie, 15 godzin. Ja się naprawdę już teraz z wami żegnam. Cześć, do zobaczenia jutro.